Siemanko mordeczki, z tej strony bracia Malczyńscy.
Siemanko. I dzisiaj będziemy typować sobie e, naszych faworytów podczas gali Fame M M A dwanaście, które już za moment. E, nie walczy żaden z nas, więc możemy sobie spokojnie tutaj wszystkie walki w końcu e, wytypować. Tak, tylko obiektywnie, jak jest to możliwe, jak zazwyczaj, także zostawcie łapkę w górę, napiszcie e, w komentarzu wasze typy, jak się pokryją z naszymi, to zostawimy wam serduszko. I oczywiście zasubskrybujcie na, nasz kanał, żeby być na bieżąco, a my przechodzimy do typowania.
Walki numer jeden.
Także pierwszy raz od dawna mamy nie dziesięć, a dziewięć walk i w pierwszej walce walczą kobiety, Kamiszka kontra Anna i B J J I F B B i F B B Pro. I tutaj zaczynamy typowanie. Dawid?
Wydaje mi się, że wygra Kamiszka.
No, ma więcej walk na koncie. Z tego co pamiętam, ma i wygraną, i przegraną ostatnio. Anna i F B B Pro ma jedną porażkę, ale przewalczyła chyba cały dystans, z tego co pamiętam. Mogę się mylić, poprawcie mnie, jeśli tak jest. Ale myślę, że e, tutaj nie będzie takiego problemu ze ścinaniem wagi. Tam pamiętam, że walczyliśmy na jednej gali i był totalny problem tam z wagą, bo bardzo dużo musiała zbić. No to ja obstawiam na nią tutaj, ale...
A ja na Kamiszkę.
No, no dobra, po prostu.
No tak, bo nie musimy mieć wspólnych typów.
No, nie mamy fawory-, nie mamy faworytów, aczkolwiek, w sensie ulubieńców, aczkolwiek no ja myślę, że...
Walka numer dwa. Ryba kontra Koro. Ryba swoje dwie ostatnie walki wygrał, ponieważ wygrał z Filipek i wygrał z Sasza. Koro, mistrz W B W.
No.
Nie wiemy jak się bije.
No widziałem, że tam...
Widziałem, że ma duże uda.
I że fajnie kopie na trailerze.
Nie uda, tylko te, czworogłowe.
No w każdym razie tutaj ryba, ryba już ma doświadczenie w klatce, a tak mówię, no debiuty potrafią, e, to jest zupełnie inny świat, więc skoro może się dziwić, tam wchodząc do środka.
Szerokie nogi. Tak.
E, ja bym obstawiał na rybę.
Ja też, ale to może być tak, że nagle... Ja zawsze tak powtarzam przy debiutantach, że może być tak, że zazwyczaj jest tak, że na debiucie ktoś się pali, ale może być tak, że się nagle okaże, że Koro się urodził po to.
Może być tak. Zwłaszcza, że ma obycie z publiką. Kolejna walka.
Krycha, czyli twórca kanału E B E B E B kontra Szewcu.
E B E B kontra Szewcu.
Szewcu ostatnie dwie walki przegrane, walczył z mocnymi zawodnikami. E, Krycha cztery jeden?
cztery jeden chyba.
Tak jest, cztery jeden przegrane ostatnie.
Jeden z najlepszych zawodników obecnie w Fame M M A, z najlepszym rekordem.
E, no, e, moim zdaniem wygra Krycha.
E, moim zdaniem też wygra Krycha i tutaj stawiałbym właśnie na niego ze względu na to, że jest bardzo przez niektórych niedocenianym zawodnikiem. Myślę, że e, to jest takim podejściem, tutaj Szewcu może się dziwić, bo Krystian jest naprawdę dobry, bardzo ciężko w sumie nie trenuje. E, i jakby lekceważenie go, no może się obrócić przeciwko niemu. E, ja jakby stawiam tutaj na Krychę, bo wiadomo, no tutaj chłop wielobranżowy, U F C, yy, twórca kanału E B B, jeszcze znajduje czas na Fame M M A, to naprawdę no szacunek dla niego.
Ale zobaczymy jak to będzie. Bestia kontra Radzik, dwóch wielkich chłopów.
O, tutaj to jest Liga Wielkich Chłopów, jedna.
Liga Wielkich Chłopów, y, jakieś osiemset kilo na wadze będzie łącznie.
Słuchajcie, no jedna bomba i światło gaśnie, no Bestia większe doświadczenie ma.
Eee, to, to jest waga ciężka, jak ja to zawsze powtarzam. Jedna bomba i światło gaśnie. Także, no, stawiałbym, no jak na kogo byśmy tutaj stawiali? Radzik, strongman, siła, no chyba nieporównywalna jednak do... Y...
No a Bestia też, no, no, no nie, nie należy do słabych zawodników, aczkolwiek wydaje mi się, że...
Tak, ale zawsze pan Mariusz Pudzianowski powtarzał, że On sobie takie dwieście kilo tutaj na kilka razy. Wydaje mi się, że jeżeli debiut nie spali Radzika, to ta moc będzie dużo, dużo większa i może pokonać bestię. Ale bestia też ma swoje argumenty. Także, jak ja to zawsze powtarzam, to jest waga ciężka.
Dobra, na kogo stawiasz?
Jedna lampa i człowiek.
Na kogo stawiasz?
Na tego, kto zada pierwszą lampę.
Kto sta- kto wygra?
Kto stawia?
Kurczę. Kto?
Yy, według mnie... Czekajcie. Radzik.
No to ja powiem...
Ale jedna lampa i światło gaśnie.
Ja stawię na bestię ze względu na większe doświadczenie i obycie w ringu, bo to jest jednak coś, czego czasami nie da się przeskoczyć.
Tak, ale pamiętajcie, jedna lampa. Yy, kolejna walka to jest Tańcula kontra Muran. Tańcula, który ostatnio pogromił Marcina Malczyńskiego. Według mnie wygra tą walkę, ale ona będzie bardzo, bardzo ciężka. Będzie jeszcze cięższa niż pierwsza jego walka z Muranem.
A ja myślę, że wygra ten drugi, ten Muran właśnie. Jest w sztosie treningowym, ma dużo walk teraz ostatnio trosił.
No, Arek też. Walka, walka, walka.
No ale to walka była krótka, to nie ma co na to patrzeć.
A, no nie, nie zmęczył się nawet. Zusie kontra Martirenti. Wygra Zusie, po prostu. Ale widziałem ostatnio jakiś tam rzut przez biodro.
No. Nie no, to e, widziałem, no też mi się wydaje, że wygra Zusję. To Marty Renti też rzucała przed biodro już przed, przed walką z Martą Linkiewicz, to pamiętam.
A, to nie wiedziałem.
No bo ty akurat się rozgrzewałeś, zaraz wchodziłeś na scenę, e, żeby mieć swój media trening. E, no też tam pokazywała rzuty, pokazała wszystko. E, no ale walka wyglądała inaczej. No wydaje mi się, że, że Zusję bardziej, nie? To stawiam na Zusję.
Tak, nasz typ to Zusia. Walka o pas kategorii półśredniej Dawid, znaczy się Adrian Polak kontra Wie, Wiewiór. E, no moim zdaniem wygra Wiewiór.
Maksymilian Wiewiórka.
Tak, moim zdaniem wygra Wiewiór, ale będzie to ciężka walka. To będzie taka typowa walka prawdopodobnie jak zawsze.
Zależy dla kogo będzie ciężka.
Dla obu, bo obaj są mocni. No i jeszcze widzę to w ten sposób, że no jak Polak trafi Wiewióra tym ciosem, a wiem po sobie, że ma nokautujący cios, to może go znokautować, a jak spadną do parteru, to za dużo może Adrian nie pokazać, bo no w te trzy miesiące z całym szacunkiem, ale nie dogoni parteru Wiewióra, który trenował już dużo, dużo, długo przed fejmem.
Według mnie właśnie no też wygra Wiewiór. A jego taktyka będzie raczej prosta i znana wszystkim. On Wiewiór tworzy presję, idzie do przodu.
Obalić, przeleżeć.
A Polak, Polak nigdy nie idzie do przodu, on zawsze czeka na ruch albo się cofa. Eee, nigdy nie wywiera presji, więc to, to jest tak, tak, taktyka, na którą Wiewiór jakby jest, e, jest dla niego, może tak, jest dla niego dobra. No i będzie par do przodu, par do przodu, o ile Polak go właśnie nie znokautuje, bo on nie ma co mu odbierać, ma te łapy kurde ciężkie i czasami trafi tą bombę, a jak trafi dobrze, no to światło gaśnie, nie?
O, jedna lampa i światło gaśnie.
No ale no co, wydaje mi się, że raczej, raczej bezapelacyjnie tutaj Wiewiór po prostu, mówiąc językiem takim zapaśniczo e, sportowym, no przejedzie się, nie? Jakby taką ciężarówkę na niego puści i będzie go tam dociskał cały czas. Może to nie będzie ładna walka, ale, ale no...
Ale czy... Ale ja właśnie czekam bardzo na tą walkę, bo będzie zajebista.
Bo tu tak się mówi, że to powinien go przeleżeć, a ten powinien go znokautować, ale pewnie się będą fajnie pruli trzy rundy.
No tak.
Dobra.
BŁOŃSKY.
BŁOŃSKI kontra Matt Fit Lovers, czyli Kacper kontra Mateusz.
Matt Fit Lovers. Fit, fit fucker.
No nie, no w sensie ja totalnie nie wiem, jak bije się Matt Fit Lover.
Słuchajcie, no... E, e, to, to mam nadzieję, że Kacper BŁOŃSKI e, pił wodę, e, bo jak nie będzie pił wody, to umrze po prostu.
Kurwa, to trzeba iść napić. Nie, ja, nie no, Kacper, ja Kacpra oglądam, obserwuję.
Zrobił bardzo duży progres, na pewno.
Znaczy nie obserwuję, widzę. Ładnie tarcze robi.
Rozwinął się.
Techniczny zawodnik. Nie, że bije tam gdzieś na siłę. Yy, no i ma już dwa zero. Powinien wygrać. Yy, no i jestem ciekawy tego Błońskiego.
Ciekawe Błońskiego, no.
Ciekawy jestem, bo mam w tej samej kategorii walczymy. Yy, trzy zero będzie miał.
No jeżeli wygra, no to tak. No, a Matt Fit Lovers, no, no debiucik, coś tam widziałem, że...
No jeżeli wygra, to będzie miał trzy zero. A może się to, nie wiemy nic o nim.
Coś tam widziałem, że machał nogami, trenował, trenował sobie coś tam, że wcześniej już miał walczyć, więc, więc on też e, w treningu jest już zapewne trochę, może nie takim stałym, ale sobie coś tam wcześniej boksował, widziałem e, już, już około rok wcześniej.
I skacze do tyłu.
E, tymi nogami macha, te nogi też są niebezpieczne, jakby nie było. Także no ja stawiam jednak na Błońskiego. <laughs> Po prostu.
Okej, walka wieczoru, czyli Kasjusz Życiński, Don KASJO kontra Polish Zombie, czyli Marcin WRZOSEK. E, no i ta walka moim zdaniem może wyglądać podobnie jak ostatnia, w sensie nie mówię o rezultacie, jak, jak ostatnia walka Kasjusza, yy, czyli Kasjusz będzie sobie go tam pykał, a Marcin, tak jak wcześniej e, Norman, będzie starał się skracać dystans i gdzieś tam e, brudny boks uskuteczniać i robić takie rzeczy. Nie wiem, e, kto wygra tę walkę, yy, ale będzie na pewno super.
Może być tak jak wcześniej właśnie, tak jak powiedziałeś, że będzie próbował Marcin z racji tego, że jest niższy, to skrócić dystans i go gdzieś tam e, dojść. A no Kasjusz e, no jest wyższy, ma większy zasięg ramion, przez to no może sobie trzymać ten dystans tych przeciwników. No i robi to dość dobrze, bo jakby niektórzy ze środowiska sportowego myślą, że to jest po prostu jakiś chłop, który tam melanżuje i gdzieś tam e, trenował kiedyś boks, ale on naprawdę ma tą stójkę bokserską na fajnym poziomie, więc i to też jest jego płaszczyzna, to jest jakby boks w boksie jest innym boksem niż ten w M M A. Także może sobie na wiele pozwolić i ma chyba większe doświadczenie, bo, no bo Park miał tam walki w boksie, boksie, nie w boksie ma, tylko w boksie po prostu amatorskim, a u Wrzoska nie wiem jak to wygląda, ale myślę, że wynik może być podobny i walka sama w sobie też może być podobna.
Wynik podobny, to czyli co, Kasjusz przegra? Kasjusz przegrał z Normanem.
A, sorry, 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 tak, tak, przepraszam. Chciałem powiedzieć, że wynik może być, że walka będzie bardzo wyrównana, ale Kasjusz wygra.
Tak, albo raczej nikt nikogo nie powinien znokautować, bo Marcin ma twardą czachę, Kasjusz ma twardą czachę.
Ma.
No będą się, po, po prostu chłopaki się będą napierdzielać. Na pewno ktoś będzie niezadowolony z tego, że przegrał, a, a i będą kontrowersje.
No i tak, tak mi się też wydaje. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie typy, jak to widzicie. E, to była nasza opinia, oczywiście nie musicie się z nią zgadzać i tak dalej.
Luźne zdanie.
Luźne zdanie, także to wszystko, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!